Pan powiedział: Ty pójdź za mną przez zwyczajne, szare dni. Nie bój się, ja będę z tobą. Niech nie będzie smutno ci. Umiłowani w Panu siostry i bracia. Ewangelia dzisiejsza ukazuje nam Pana Jezusa, który udaje się do Jerozolimy, aby w drodze krzyżowej oddać życie za zbawienie świata. I Pan Jezus zmierzał przez Samarię. Wiemy, że Palestyna składała się z trzech części dzielnic. Na górze, na północy była Galileja, w pośrodku była Samaria, a na dole Judeja. W Judei była Jerozolima. I ci mieszkańcy Galilei, którzy chcieli udać się do Jerozolimy, musieli przechodzić przez Samarię. Ale Żydzi nie utrzymywali stosunków z Samarytanami, uważali ich za zdrajców, pogardzali nimi, twierdzili, że oni są zdrajcami Boga i religii, bo ich synowie brali za żony innej narodowości dziewczyny, albo nie zachowywali ściśle przepisów prawa żydowskiego. I to była odwieczna nienawiść. I wiemy, że gdzie jest nienawiść, tam nie ma pokoju. I Żydzi z nienawiścią odnosili się do Samarytan i widzimy to konkretnie dzisiaj w Ewangelii. Przecież Jakub i Jan to byli uczniowie Pana Jezusa, byli apostołami. Ale jakże jeszcze mieli wypaczone złe myślenie. Panie, czy chcesz? A powiemy, żeby ogień spadł z nieba i ich spalił. No dlaczego? Za to, że nie przyjęli Pana Jezusa. Nie przyjęli, bo był Żydem. I to była odwieczna niezgoda. I dlatego Pan Jezus bierze ich na bok i mówi, karci. Nie wolno tak.
I udali się do innego miasteczka, gdzie ich Samarytanie przyjęli. I kochani, Pan Jezus prostuje nasze złe myśli. Dlatego w przypowieści o tym człowieku, którego napadli zbóje pod Jerychem, zostawili rannego na drodze i uciekli, obrabowali go. Pan Jezus ukazuje, że przechodził tą drogą kapłan żydowski, zobaczył go, ale minął. Przechodził Lewita, coś w rodzaju naszego ministranta dzisiaj. Zobaczył go i minął. A Samarytanin, który też się poruszał tą drogą, zobaczył go, zsiadł z osiołka, poszedł tamtego, opatrzył, wsadził na swojego osiołka i zawiózł do gospody, żeby mu zapewnić ochronę. To jest właśnie to. Albo innym razem Pan Jezus, przechodząc przez Samarię w miasteczku Sychar, apostołowie poszli kupić coś do jedzenia, a on przy studni się zatrzymał i przyszła kobieta Samarytanka i Pan Jezus z nią rozmawiał. I Pan Jezus ją pouczał, że przyjdzie Mesjasz, który zbawi wszystkich ludzi, nie tylko Żydów. I widzimy, że Pan Jezus chce nam ukazać właśnie to, że nie można uogólniać i powiedzieć, że wszyscy Rosjanie są źli i podli, że Niemcy są wredni. Nie można tak uogólniać, bo tu nie narodowość świadczy o postawie człowieka, tylko jego serce. I tak samo wśród Niemców byli dobrzy ludzie w czasie wojny i byli okrutnicy, którzy z zimną krwią zabijali. I tak samo wśród Rosjan i wśród Samarytan mogą być ludzie dobrzy. I dlatego, kochani, nie wolno nam ogólnie oceniać z wyglądu, bo ktoś jest taki czy inny i nam się nie podoba. Na drodze zbawienia ludzkie serce musi być wolne od nienawiści. W drodze Pan Jezus powołuje do pójścia drogą zbawienia. Ale ten powołany odpowiada: pozwól mi iść i pożegnać się z moimi w domu. I Pan Jezus mówi: kto przykłada rękę do pługa, a wstecz się ogląda, nie nadaje się do Królestwa Bożego.
Jeżeli się już wybrało Pana Jezusa i idzie za Nim, to trzeba Mu wszystko oddać, wszystko poświęcić dla Niego. I kochani, chcąc iść za Jezusem, trzeba zrezygnować z wielu rzeczy dozwolonych. Trzeba mieć świadomość wybrania i poleconej misji do życia w Królestwie Bożym, w Kościele. Pan Jezus powoływał i czynił to przez wieki i nadal czyni. Nadal powołuje nas do wspólnoty Kościoła. I kochani, co znaczy być uczniem Pana Jezusa? Co znaczy być dobrym chrześcijaninem w dzisiejszych czasach? Być uczniem Mistrza to przede wszystkim trzeba żyć Ewangelią na co dzień. Stara zasada pierwszych chrześcijan brzmiała: ora et labora, módl się i pracuj, co w późniejszych wiekach powtórzą liczne zgromadzenia zakonne. Modlitwą i pracą ludzie się bogacą, mówi polskie przysłowie. I kochani, być dobrym chrześcijaninem w dzisiejszych czasach to przede wszystkim trzeba dać dobry przykład. To przede wszystkim nie trzeba się kłócić o święte sprawy Boże, ale dać dobry przykład i modlić się, zachowywać przykazania, wypełniać wszystkie obowiązki, praktyki religijne, chodzić na mszę świętą, uczestniczyć w Komunii Świętej. Jeżeli jesteśmy w drodze, to musimy się posilać, żeby człowiek nie osłabł, żeby nie ustał w drodze. I tak jest z nami w życiu religijnym. Musimy posilać się ciałem Pana, Komunią Świętą. I kochani, bez modlitwy człowiek traci wiarę, a praca staje się dla niego ciężarem i przekleństwem. Chrześcijanin autentyczny musi być człowiekiem życzliwym dla innych ludzi i kochać ludzi takich, jacy są.
Kiedy mój tatuś był już na emeryturze, miał dużo czasu, bardzo dużo czytał. Czytał powieści klasyków, czytał, a przede wszystkim nie rozstawał się z Pismem Świętym. I czytał wszystkie księgi Starego Testamentu, miał wiele pytań, musiałem mu nieraz, jak się spotkaliśmy, tłumaczyć pewne sprawy. Czytał Ewangelię i, kochani, znał, bo czytał, żył Pismem Świętym. Mimo że był człowiekiem świeckim, nie był księdzem. I zaczęli odwiedzać go świadkowie Jehowy. Dwóch młodzieńców eleganckich, sprawnych, zaczęli go odwiedzać, a tatuś nie wyzywał ich, nie wyganiał, tylko wdawał się z nimi w dyskusję. Długie były te rozmowy, ale oni przychodzili. I to trwało przez wiele tygodni. I w końcu kiedyś tatuś mówi do tych młodzieńców: wiecie co, wyglądacie na ludzi bardzo gorliwych. Ja mam syna w waszym wieku, jest w seminarium. Idźcie, chłopaczki, do seminarium. Taki pożytek będzie miał z was Pan Jezus. Tacy będziecie gorliwi apostołowie. Oni się nic nie odezwali, ale zwinęli Pismo Święte i poszli. I już więcej nie wrócili. Ale kochani, dlaczego ja to mówię? Bo postawa mojego ojca tutaj ukazuje, że nie trzeba być zacietrzewionym, zdenerwowanym, złym, ale mieć życzliwość w sercu. I wiadomo, że każdy ma swoje przekonania i trzeba je uszanować. I nie wolno narzucać nikomu swoich przekonań. I taką właśnie postawę powinniśmy mieć na co dzień w naszym życiu, żeby dobrym przykładem pociągać innych do Kościoła, do Chrystusa. Król perski Nouszirwan zwołał wszystkich mędrców swojego kraju i postawił im pytanie: jaki człowiek jest najbardziej nieszczęśliwy? No to <laughs> łatwo było powtarzać. No Kaleka, człowiek biedny, który 2 dni nie jadł, człowiek chory, no i wiele tam powtarzano, ale był wśród nich staruszek Nihil, który słynął z mądrości i życia cnotliwego. I ten mędrzec powiedział królowi: Panie, najbardziej nieszczęśliwym człowiekiem na świecie to jest ten, który umierając nie może przypomnieć sobie żadnego dobrego uczynku. Kochani, to jest właśnie dla nas wytyczna. Mamy jeszcze czas przed sobą. Nie wiemy, ile tego czasu mamy, ale dopóki jesteśmy, żyjemy, starajmy się wykorzystać ten czas jak najlepiej, żeby potem spokojnie móc sobie zamknąć oczy. I pamiętajmy, że co człowiek sieje, to człowiek zbierze. Jeżeli z serca wysyłamy tylko nienawiść, przekleństwo, złość, to one wrócą z powrotem do naszego serca. Ale jeżeli wysyłamy życzliwość, dobroć, uśmiech, to one też wrócą do nas. I wtedy powiemy, jakie piękne jest życie, jaki dobry jest Bóg. Dlatego, kochani, starajmy się żyć jak najlepiej. A w seminarium jeszcze śpiewaliśmy słowa takiej pieśni. Chcę więc wszystko pozostawić, Twoim wiernym uczniem być, wszystkich kochać Twą miłością. Panie, proszę, dodaj sił. Amen.